Cześć dziewczyny, nazywam się Kaśka Żbikowska i jestem przeszczęśliwa z tego powodu, że mogę spędzić fragment dzisiejszego święta z Wami. Naszego święta, bo to święto kobiecości. Z tej okazji mam dla Was prezent. Ale jak sama się zaraz przekonacie, to nie będzie do końca prezent ode mnie dla Was, ale prezent, który przygotujecie same dla siebie z moją pomocą. Mam przynajmniej taką nadzieję, że zechcecie pobawić się ze mną w pewne tutaj ćwiczenie kreatywne, które pomoże Wam znaleźć Waszą pasję. Albo jeśli już myślicie, że ją znalazłyście, zastanowić się, który z tych tematów, które najbardziej Was w życiu kręci, jest tą właściwą, tą wokół której warto zbudować Waszą po prostu jakąś siłę, Wasze plany i doklejać do tych pasji kolejne Wasze marzenia i je realizować. Żeby nie przedłużać, proponuję Wam takie zadanie. Zorganizujcie sobie gdzieś kartkę A4, minimum A4, najlepiej gdyby ona była dużo większa, na przykład A3 albo nawet kartka z flipcharta, ale A4 spokojnie na start wystarczy. Połóżcie ją sobie w takiej formie poziomej i na samym środku, w centralnym punkcie tej kartki narysujcie jakiś symbol, który jest dla Was takim właśnie symbolem pasji, jakichś zainteresowań. Dla mnie, jak widzicie, jest to serce. Nie bez przyczyny, ponieważ uważam, że pasje są w moim życiu taką ścieżką mojego serca. Dlatego siłą rzeczy kojarzą mi się z moim sercem, to stąd wszystkie wypływają. Kolejnym krokiem w naszym ćwiczeniu będzie narysowanie wokół tego serca tylu różnych gałązek i napisaniu na nich nazw, haseł, skojarzeń, a może narysowaniu wręcz tych wszystkich tematów, które wydaje się Wam, że są właśnie takimi kluczowymi zainteresowaniami Waszymi, sprawami, które Was kręcą, tematami, które Was najbardziej interesują i pochłaniają. I jeśli jesteście tymi dziewczynami, które jeszcze nie do końca odkryły te swoje kluczowe zainteresowania, odpowiedzcie sobie na pytanie, co nie daje Wam spać, jakie tematy są tymi, z którymi się budzicie, z którymi zasypiacie, które działania w Waszym życiu mogłybyście wykonywać za darmo. Nie, żeby je właśnie wykonywać za darmo, ale które są takie, które sprawiają Wam tyle radości, że mogłybyście robić je w każdej porze dnia i nocy. Zastanówcie się też na przykład nad tym, które sprawy pochłaniają Was na tyle, że poszukujecie wciąż informacji o nich. Rozmawiacie z znajomymi o tych tematach, chodzicie na konferencje, szukacie informacji w internecie, w książkach, w prasie. Zastanówcie się, bo to prawdopodobnie są właśnie te tematy, które mogą pretendować do miana Waszych pasji.
Kiedy już wszystkie je sobie zorganizujecie i znajdziecie, to spiszcie je wokół tego centralnego rysunku na naszej mapie. Mnie znacie, to wiecie, że już rysujemy właśnie mapę myśli, ale to nie musi być mapa myśli, to może być po prostu mapa Waszych pasji, to może być zwykły rysunek. Zorganizujcie to w ten sposób, że do każdego z tych tematów, które zapisałyście, czyli na przykład na moim obrazku jest jakieś 5 gałązek, do każdej z tych gałązek dopiszcie jak najwięcej skojarzeń z tym tematem. Jeśli na przykład zapisałyście, że Waszą pasją jest moda, to odpowiedzcie sobie na pytania. Moda w jakim sensie? Co ona mi daje? Jaka jestem dzięki niej? Jaka mogę dzięki niej być? W jaki sposób ona pomaga mi pomagać innym? Co dzięki niej realizuję w swoim życiu? Jakie mogą być co do niej plany na przyszłość? Jak widzę swój rozwój w tym temacie? Zapisujcie po prostu wszystko, co przychodzi Wam do głowy, każde najmniejsze skojarzenie, bo one się naprawdę bardzo liczą. I nie oceniajcie tych pomysłów, to nie jest ten moment na analizę tematów. Spiszcie wszystko, co Wam przychodzi do głowy, a odpowiedzi przyjdą same, ponieważ jeśli pozwolicie sobie popracować z taką mapą przez kilka dni, przez jakiś czas, będziecie do niej wracać, pozwalać tym pomysłom i tematom troszeczkę popracować w Waszej głowie, a dopiero potem z niej wyjść. Uwierzcie mi, że pewne gałązki na tej mapie okażą się bardziej zagęszczone niż pozostałe. I przynajmniej w moim przypadku te gałązki świadczą o tym, że to są tematy, które najbardziej mnie pochłaniają, są największą dla mnie radością i do których mam ochotę włożyć najwięcej energii. Jak się później okazuje, zwłaszcza także też z tych tematów, zwrot z tej inwestycji jest dla mnie największy. Mam nadzieję, że to ćwiczenie pomoże Ci odkryć swoją ścieżkę, ścieżkę Twojego serca, jeśli jej poszukujesz albo potrzebujesz jakiegoś odświeżenia, nakierowania Cię na coś ważnego. Mam nadzieję, że podzielisz się ze mną swoimi wnioskami, refleksjami. Jestem na to bardzo otwarta i naprawdę bardzo ciekawa, co Ci z tego wyszło. Powiem Ci jeszcze na koniec, dlaczego w ogóle ośmieliłam się w ogóle ten temat poruszyć i dlaczego uważam, że mam coś na ten temat do powiedzenia. Jestem trenerką biznesu, autorką 2 książek, blogerką, jestem szczęśliwą żoną, przyjaciółką, siostrą. Jestem także kierownikiem projektów w korporacji. I uwierz mi, że da się te wszystkie rzeczy połączyć. Niektórzy patrzą na mnie trochę dziwnie i zastanawiają się, gdzie ja to wszystko w ogóle mieszczę w jednej dobie każdego dnia, więc jestem naprawdę przykładem z krwi i kości, że da się to zrobić i że można żyć dzięki temu szczęśliwie i w jakiś kompleksowy sposób.
Mam nadzieję, że Tobie także się to uda. Jeśli chciałabyś poznać więcej moich historii albo dowiedzieć się, w jaki sposób uprościć także swoje życie i w jaki sposób je fajnie zorganizować, wykorzystując moc Twojego umysłu, w ogóle Twoje serce i Twoje wszystkie skojarzenia, zapraszam Cię serdecznie na spotkania ze mną na moich warsztatach. A na start możesz odwiedzić po prostu mojego bloga i zobaczyć, kim jestem. Zapraszam Cię na katarzynażbikowska.pl. Mam nadzieję, że spełnisz swoje marzenia już wkrótce i że będziesz bardzo, bardzo szczęśliwa. Niech moc będzie z Tobą.